Hej moi drodzy, z tej strony Wodzu i dzisiaj w końcu zagramy sobie radzieckim czołgiem ciężkim KW-220. Zobaczymy, czy ta maszyna jest obecnie tak OP, jak była kiedyś. Cóż, granie tym KW-kiem z tego co widzę będzie dla mnie dzisiaj trochę ciężkie. Mamy bitwę na 6-7, co prawda Niemcy po mojej stronie, więc może trochę łatwiej z tymi Jankesami będzie. Sprawdzimy, postanowiłem, że pojadę sobie na C. Chociaż już tam widziałem chyba Hellcata, więc trzeba będzie na te maszyny uważać. Jest tu Sherman. Trochę za wysoko. Wiedziałem, że tak to może być. Zdążę przeładować. On nawet nie ma zamiaru się ruszyć. Teraz idealnie w port karabinu maszynowego. Tam ktoś jeszcze za górką się znajduje. Czyli spokojnie mogę przejąć strefę C i trzeba będzie jakoś na B ruszać. Kolejne Shermany i ARL. To chyba Jumbo, ta, Jumbos. Ale zanim jest zwykły 7-6. Za wysoko, kuźwa. Muszę przyzwyczaić się do tego działa.
Дистанция 450 metrów.
460 metra powiedział, a celownik wskazał 600. Jumbosa się mniej obawiam. Chociaż w praktyce jakby mi zdjął lufę, to to i tak jest problem, ale ta 7-6 stanowi większe zagrożenie. Jumbos jedynie może mnie na APK, znaczy na APK-ach, na podkalibrowych przebić. A ta 7-6 ma większe możliwości. Kurde, trochę za wysoko. Wiedziałem, że będzie chciał w gąsienicę, bo jakby inaczej. No, mądre to to nie było. Jumbosa teoretycznie dałbym radę załatwić, ale źle wycelowałem, ale i tak jest... Uuu, STRV-ek.
Цель уничтожена!
Kolejny pięknie załatwiony. Warto tu było podjechać, bo tu sporo papierowych celów o dziwo jest. Spodziewałem się, że może tu będzie bardziej dominacja lightów, a nie Shermanów. Jak widać, sporo ich tu padło. Tutaj też był ten Jumbo. I chyba użyli podwójnego użycia. No, M6. Za nisko. Ale gość nie ucieknie.
A to jedynka, czyli M6 zaraz będzie. Ale że 8 piątka to bez problemu sobie radzi z jankeskimi takimi maszynami. A my tu co tu? O, T25. Kurczę, obok amunicji! Jego działo stanowi zagrożenie. Asysta. Ale w praktyce jak nie napotykam maszyn z 6-7, tych najciężej opancerzonych, czyli T34, 2H, Ferdynand jak Tiger. I jest tak naprawdę wszystko grywalne. Bo te, znaczy co prawda T34 czy tego. A T30 bym mógł przebić tylko i wyłącznie w dolną płytę, ale one by mnie po prostu rozerwały na strzępy, jakby chciały. Inaczej jest z Super Persem, z Persem z długą 90, czy z Persem Jumbo, jak ja to do niego mówię. No Persa Jumbo bym nie przebił od przodu w ogóle. A pozostali w dobrych warunkach byliby do przebicia, ale też mieliby łatwo ze mną. Ktoś wjechał na... O! Widzę cię! Myślałem, że trochę bardziej na środku tam stoi. Czyli co, wrogów już praktycznie, no ledwo kto co został. Może gdzieś w tej... Uuu, Helkocik. Prosto w amunicję. I przeszło na wylot. Gdyby nie ta amunicja, to bym mu prawdopodobnie nic nie zadał. O, Jumbosik. Ryzykować. W praktyce mnie widzi. Aha, dostałem z prawej strony. Nie mam depresji! Kuźwa, nie miałem depresji! Dostałem w plecy. Plecy? Nie, od frontu mi przywalił. Well, tym razem walka na 7-0. T29 to będzie bolało. I jeszcze Patony 1. Już miałem z nimi do czynienia ostatnio. Już jakieś lighty. Prawdopodobnie Hellcaty. O, Foxik! Przypomniało mi się, co tutaj jeszcze się znajduje. No tak. To będzie polowanie na lisa. O, chciałem powiedzieć o wilku mowa. Sheridan. 7 szóstką. Well, nie powiedziałbym, że ten light nadaje się do takiego kapowania bazy. Ma za dobrą armatę. Koncept na froncie. Ale... Na szczęście ta wieża jest wąska. Okej, nie mam zamka. Czas się wycofać.
Wait, to Hellcat mnie rozbroił? Kuźwa, trochę tu sobie postoję. Zamek naprawiony. Tu jest ten bulldog. Troszeczkę się mnie boi. Może i dobrze. Ja muszę uważać tym razem, jak będę celował. Chciałem go rozbroić, unieruchomić, ale niestety nie wyszło. Okej, koncept jest tu rozwalony. Myślę, że tak pojedziemy do przodu. To jacyś wrogowie się napatoczą, bo oni tam jeszcze w centrum walczą. Dziwi mnie to, że na tej nawet konfiguracji mapy... O, Widar? Chyba to je Widar. Nie, Rocher. A, zaraz, izraelski 109, no tak. Szwecji tu nie ma. A Widar jest 8-0, brawo ja. Nie wiem, dzisiaj nie myślę. Ulala. Najpierw ciebie. Ha. Ciekawe. Skąd dostałem? A, tu z lewej. Nie wiem co to... A, Super Sherman, okej. No to mamy kolejną ofiarę. Słyszę tu czołgi na lewo. I tu na prawo. Jumbos rozwalony. Sobie teraz trzeba rozwalić strzelca. No co prawda nie strzelec, ale poszedł silnik. Dobra, zacznę się przemieszczać w bezpieczne miejsce. Haeczek rozwalił go. Dobra, załatwiony problem. Z jednej strony mają już tutaj respa, z drugiej strony tu na lewo widziałem, że jeden z naszych poszedł z dymem. Dobra, może zaryzykuję. Może nikt z respa nie podjedzie od wroga i nie strzeli mi w plecy. O właśnie. Wiedziałem, że tutaj w okolicy jest ten Hori. Znaczy Hori, Chiri. Pomyłka. Kolejne starcie na 6-7. Oj, coś ta maszyna dzisiaj dla mnie jest przeklęta. Ale i tak w zasadzie idzie. Co prawda nie w konfrontacji z maszynami z 6-7. Przeważnie napotykam do przedziału 6-3 powiedzmy, bo były bulldogi, a to nie jest ciężki przeciwnik dla KWK. Teoretycznie Sheridana rozwaliłem, ale Sheridan to powiedziałbym, że to tak też nie do końca. Bardziej na 6-7 to powiedziałbym, że z tymi ciężarami nie miałem styczności, więc raczej bym im nie dał rady. Ale z pozostałymi, które są poniżej 6-7, bez problemu wydaje mi się. No może z wyjątkiem Jumbosa i Porszaka.
Akurat propos ciężara. Oh no.
Попадание!
Dobrze jest, nie ruszy się.
12 часов. Дистанция 450 метров.
Idealnie. 460 metrów i nie ma. Można jechać dalej i spróbować zająć tą strefę B, ale tam jeszcze jeden tygrysek jest. Minimalnie w prawo byłoby po nim. Tam jest Pantera.
Попадание! Цель уничтожена!
Nie rozumiem logiki graczy w niemieckich czołgach, którzy wychylają się bokiem, celują i czekają. Zamiast poprawić się, ustawić przodem. Nawet gdyby stracił gąsienicę, przynajmniej mógłby się jeszcze bronić. A tak to kupę złomu. Tymczasem ja w poprzedniej bitwie na Stalingradzie, stojący bokiem do dupy Jumbosa. Yeah. Tygrysek leży, nic więcej tam nie widzę. No to jadymy po strefę, ale coś tutaj jest, to może tak podjadę. Na mapie ciężar. Znowu jakiś tygrysek. Jakim ty ciężarem ty jesteś? Oho, no to do widzenia. Cała wieża już mi poszła. Jeszcze co do mnie strzela? Ten? Nie, nie tygrys. Coś... Albo... Może tamten... Coś tam jeszcze się znajduje. Kilka czołgów do mnie teraz nawala. I jest to problem. No właśnie. A, tam jest. Bulldog prawdopodobnie. No to już jest po mnie. Nie mam gdzie się schować ani ukryć. Ani jak uciec. Z hitów dostaję. To tym bardziej. Co, ten z B mi przywalił? Tak, ten z B. Ulala, jest tu tygrysek. No chyba, kurde, nie zauważył, że tu obok drugi ciężar wjeżdża. Ale to jest tutaj naprawdę ciasno.
Walka lightami w tym terenie jest nawet, nawet. Ale takim już sprzętem nie do końca. Za późno strzeliłem. Jakbym może nie wyjechał od strony Kometa, tylko tam po lewej stronie, to bym szybciej dał radę 2P rozwalić w dupę. Ale walka w tym supermarkecie, powiedzmy, jest troszkę ciężka dla takich ciężkich maszyn. O, Jadzia. Nie ma Jadzi. Oh no. No jeszcze... Dobra, wycofał się. O, 2H. Kurde, chciałem tak 2H trafić, a nie V-kę. No właśnie. Bujnęło mną i trafiłem V-kę w beznadziejny sposób. Jest 2H dostał jak chciałem. Aha, ja jeszcze dostałem z hita po wieży. Jest problem, bo jak chcę dorwać niemieckiego Tygryska 2. O. Jeszcze Szwed tu mi wyjechał. O, Jadzia spadła. Nie chcę z kontaktu z okrętówką. I 2H rozwalili. Kurna. Byłaby moja. Moja zdobycz. Jadzia? Bo jechać po Jadzie? Trochę się toczę, ale może. Mam nadzieję, że nikt jej nie przywalił. Dicker Max. Zdąży się obrócić. Nieśmiertelny. Bo to jest ich resp. To głupio zrobione, że mogą się respić wzdłuż tej drogi. No i jak tyger poszedł, niestety. Problem w tym, że już jestem widoczny na ich respie, a oni zostali już tylko na respie. Za nisko. Wycelowałbym wyżej, byłoby po tej maszynie, bo tam Dicker Max stoi. Dickera dorwałem. Tam chyba Pantera bądź Fałka się zrespiła. O wow. Nieśmiertelny, spadam. Też ten Hellcat go gnębi. To ten słoń ma... Cóż, i tak już wszyscy im wjechaliśmy na tego respa, a ten Hellcat tak naprawdę go tak najbardziej gnębił. Puma. Pumę łatwo jestem w stanie rozwalić, jeśli mnie nie zobaczy.
Dobra, teraz cofka. No tutaj Szweda. I KV rozwalony i... Ujujuj, dużo, dużo celi. No gościu, to nie było zbyt mądre wychylenie się. Nieważne, czy KW, czy to byłby Teciak, czy Su. 8 piątka to 8 piątka. Kolejnego Szweda udało się fajnie dorwać. Może warto zaryzykować i podjechać. To prawda, są bardzo blisko respa. O, pancer czwóreczka. Ona się nie spodziewała, na co wyjechała. I tutaj jeszcze coś się znajduje. Nie, to był wrak. I się zadymili. A, tu Tygrys 2 sobie stoi. No już niestety nie stoi. I mamy tu jeszcze jednego Panterę tym razem. To chyba Aus w G. W przypadku Pantery najpierw zrobimy to tak. O, wyszło. Myślałem, że nie wyjdzie. Teraz jest problem. No bo już jesteśmy za blisko wrogiego respa, a tutaj Milek jeszcze działa. O kuźwa, Pantera. Dobra. Kuźwa, lufa odbiła. A nie powinna. Ten Sherman mi tutaj trochę przeszkadza, bo chciałbym się stąd wycofać, no bo jest to za blisko respa. To jest zbyt niebezpieczne miejsce. No właśnie, i mi przywalił w przednią płytę. Ryzykowne to, co robię, ale na razie tutaj nikt nie podjechał. Dobrze. Ale ktoś wjechał na A i widzę nawet, gdzie stoi. Dobra, nie jestem tutaj widoczny. Kuźwa, nie przestrzelę przez to naprawdę. Okej, na przeciwpancerny muszę zamieniać, bo jednak tu ciężar się pojawił.
Kierowca ładowniczy, wieża dalej sprawna. Na szczęście nie trafił i ma oba działa przypisane pod jeden strzał. <laughs> Kurde, i mi Breda przywaliła. Gdzie ona się przebiła? W wieżę? Aha. No, typowe RNG. Pod takim kątem nie ma szans na penetrację. Ja tu sobie sprawdzam. Na tej 90 na Bredzie, tu jest akurat lepsza amunicja niż ta druga. I nie ma najmniejszej szansy na penetrację, tak jak mnie gość przebił. W żaden czy inny sposób. Nawet jakbym stał pod takim kątem, Breda się nie może przebić. A gość bez problemu się przebił. Nawet tu mnie w jarzmo jak trafił w to miejsce. Zobaczcie. Nie ma szans, by te odłamki poszły do załogi. A czemu poszły? Sprawdziłem konto gościa. Level 11. Ma 3 razy więcej zgonów niżeli killi, więc RNG mu polosowało, ma zabijać. Nienawidzę takich mechanik w grach. Powinno być, jak jesteś słaby, to jesteś słaby, trudno. No a więc podsumowując, mam wrażenie, że KW-220 wpadł w coś w rodzaju problemu Mausa, tylko że on to bardziej odczuwa już od klasyfikacji 6.7. 6.3 powiedzmy, że jest w stanie tam jeszcze z tymi pojazdami walczyć, ponieważ ma zbyt ciężki pancerz, żeby na swojej klasyfikacji nie był właśnie jako zbyt potężny pojazd. Z jednej strony ma trochę słabszą armatę, bo mamy tutaj starszą amunicję do 85, nie mamy tej nowszej do dyspozycji, którą posiada każdy T3485. Chodzi mi o tę amunicję APH. Ona ma lepsze właściwości penetracyjne niżeli APH-BC, co jest naprawdę nielogiczne. I ta maszyna nie daje rady z pojazdami już od 6.7, a jeszcze napotykamy 7.0 i no głównie to Gaijin spowodował ten problem, bo przeniósł wiele maszyn z przedziału od 6.3 jako najwyższy, a najniżej to chyba wzięli z 5.0 i dali 0.3 w górę, przez co no Tygrys 1 czy Pantery są w stanie walczyć z pojazdami z 6.7, przede wszystkim nawet przeciwko niemieckim, bo mają amunicję podkalibrową, a KW no niestety nie ma. Ale z drugiej strony ta wieża, jak było widać, jest całkiem potężna, potrafi sporo odbić. No chyba że RNG, jak w przypadku z akcji z tym Włochem, powie, że nie, penetracja ma być. To tyle, dajcie znać, co wy myślicie o KW-220 i trzymajcie się, moi drodzy, do następnego. Na razie.